Czy mieliście kiedykolwiek kryzys wiary lub osłabienie wiary przez to, że Pan Bóg jakoś nie wysłuchiwał? Święty Eugeniusz de Mazenod staje się dla nas niesamowitym przykładem tego, jak zrozumieć, jak przeżywać właśnie takie czy podobne kryzysy wiary. On również nie widział sensu. Nie widział sensu w swoim życiu. Modlił się, ale wydawało się, że nic się nie dzieje. Aż jednego dnia nie zatrzymał się przy krzyżu Pana Jezusa. Był to Wielki Piątek. I tam dopiero uświadomił sobie, że to, czego szukał, to była miłość Boża. Miłość Boża, która jakoś zniknęła z jego życia, którą nie dostrzegał wystarczająco. Dopiero gdy poczuł tą miłość, że Bóg go kocha mimo wszystko, niezależnie od wszystkiego, jego serce zaczęło się zmieniać. Jego serce rozpoczęło ponownie bić. Jego serce, które później dzięki tej miłości Bożej, nie z dnia na dzień, ale przez to, że powiedział tak Panu Jezusowi, powiedział, będę próbował, będę się starał, to serce jednego dnia stało się wielkie jak świat. Co się stało wówczas? Święty Eugeniusz uświadomił sobie, że jego modlitwy, jego czas z Panem Bogiem nie był po to, żeby Pan Bóg dał mu to, co On chciał, bo Pan Bóg nam nie daje to, co my chcemy. Pan Bóg nam daje to, co my potrzebujemy. I dlatego z kryzysu wiary Eugeniusz mógł zacząć tę drogę, aby stać się narzędziem Chrystusa, aby stać się nie tylko założycielem, nie tylko misjonarzem, ale przede wszystkim dzieckiem Chrystusa, który na miłość Boga odpowiadał swoją miłością. Każdy z nas musi nie tylko uświadomić sobie tę miłość Bożą, ale pozwolić, aby Pan Bóg przemieniał nasze serce, które nie stanie się z dnia na dzień nowym sercem, ale staje się sercem bardziej wsłuchanym w Boga i bardziej bijącym w rytm Bożego serca.
Nie lękajmy się kryzysów wiary, bo one uczą nas. To jest Pan Bóg wówczas, który coś chce złamać w naszym stwardniałym sercu, w naszym zlodowaciałym sercu, aby mogło raz jeszcze bić, aby raz jeszcze mogło powrócić do Niego. Niech przykład świętego Eugeniusza pomoże nam i niech jego serce, serce, które po dzisiejszy dzień bije miłością Boga i nas wszystkich jednoczy, będzie dla nas przykładem.